Trener Glinika Gorlice, Sebastian Szurek. Panie trenerze, no krótka ocena pana meczu, bo okazuje się, że trzy punkty w ciężkiej walce wywalczone. Jak pan ocenia to spotkanie?
Tak. No na pewno była, był to mecz trudny, tak jak pan mówi, ciężka walka była przez pełno dziewięćdziesiąt minut. No dość szybko udało nam się zdobyć tą bramkę i później, tak jak to się mówi, cel uświęca środki. No, graliśmy, graliśmy, można powiedzieć, prostą piłkę. W drugiej połowie kontra, ustawiliśmy się na kontratak. Gospodarze głównie zagrażali nam po stałych fragmentach gry, strzałach kilku głową, gdzie muszę przyznać, mieliśmy troszkę szczęścia, jednak no, też zachował się dobrze bramkarz w niektórych sytuacjach i myślę, że zasłużone, zasłużone trzy punkty.
No, walczycie, bronicie się przed spadkiem, można powiedzieć, te bardzo cenne te trzy punkty dla was. Następny mecz z kim?
To są bezcenne trzy punkty. Następny mecz mamy też z bezpośrednim sąsiadem praktycznie w tabeli walczącym o utrzymanie Dąbrowie Tarnowską, także, także stawiamy się na, na twardą walkę i oczywiście będziemy walczyć o zwycięstwo i utrzymanie w lidze.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Powodzenia życzę.